Siemaneczko moi kochani, witam was w kolejnym filmie. Jak widzicie za moimi plecami jestem w moim królestwie, w piwnicy. A to dlatego, że chciałbym wam pokazać pewien zestaw, którego będę używał na jutrzejszym łowieniu. A mianowicie będzie to zestaw feederowy z plecionką. Jutro jadę nad rzekę, będę używał feedera z plecionką. I chciałbym omówić, omówić pewną rzecz. Jak wszyscy wiemy, plecionka nie jest w ogóle rozciągliwa, jest sztywna jak sznurek. Także trzeba spełnić pewne kryteria, żeby skutecznie łowić na plecionkę. Dlatego też niektórzy ludzie, yy, robiąc zestawy z plecionką, montują tak zwany przypon strzałowy, czyli kilka metrów czy kilkanaście metrów żyłki na końcu, której, na końcu której jest montowany cały zestaw ze skrętką. Jednak ja łowię lekkimi feederami i mam bardzo malutkie przelotki szczytowe. No i ten węzełek na tej przyponie strzałowym i plecionce gdzieś tam mi przeszkadza. Yy, dlatego ja wolę używać zestawu z feder gumą. Yy, Feder guma to jest nic innego jak, jak amortyzator gumowy, typowy właśnie do łowienia mm, z plecionką. Jak widzicie, on ma on swoją rozciągliwość, niedużą, ale w zupełności wystarczającą yy, na łowienie plecionką. Także zaraz pokażę Wam dok- dokładnie, w jaki sposób ja robię taki zestaw końcowy z federgumą. Dobra, zacznijmy od tego, że ucinam taki kawałek, tu mam, nie wiem, ze trzydzieści czterdzieści centymetrów. czterdzieści centymetrów federgumy sobie ucinam. I to będzie, to będzie cały mój zestaw. Mam moją federgumkę, proszę bardzo, zobaczcie. Na końcówkę zakładam e, taki krętlik z zagraweczką, do którego będę przypinał mój przypon. Widzicie? Tak to na razie wygląda. Jest sobie przełożony przez oczko. Chwytam sobie ten krętlik zębami.
Tu mam obydwa końce i zaczynam sobie zwijać. Po zwinięciu długości jakiej chcę, ja używam zawsze tych skrętek nie dłuższych niż piętnaście centymetrów, ponieważ dłuższe są według mojej opinii niepotrzebne. Oczywiście według mojej skromnej opinii. Jak skręciłem, na końcu wiążę zwykły, prosty supełek. Tak. Naślinimy go. Zaciągamy, normalnie zaciągamy, bez żadnych wygibasów. Zbędny koniec obcinamy, ale zostawiamy tutaj z pół centymetra po to, żeby to później przypalić. Tak wygląda nasza skrętka. Widzicie? Pięknie. Teraz drugi koniec. Zakładam sobie krętlik zagrawką. Pyk. Przekładam sobie, on mi się tutaj ładnie na tym węzełku blokuje. Widzicie? Pyk. I na koniec mojego zestawu wiążę sobie krętlik. Normalnym takim węzłem, nie wiem jak to tam kto woli. Ślinię. Zaciągam. Proszę bardzo. Złapię ostrość, nie wiem czy złapię ostrość. I tak, moi kochani, wygląda cały mój zestaw końcowy feederowy. On ma rozciągliwość jakieś, nie wiem, może piętnaście centymetrów przy mocnym naciągnięciu, widzicie, nie? Może nawet nie piętnaście centymetrów. Ale to jest w, w zupełności wystarczające po to, żeby ryba nie zrywała naszego przyponu podczas holu. Jak wiemy, no tak jak już mówiłem, plecionka nie jest w ogóle rozciągliwa. No i musimy, nawet mając ten zestaw, musimy bardzo delikatnie i bardzo umiejętnie holować, używając hamulca. Delikatnie holować, żeby nie zerwać przyponu, bo Ja używam zestawu z plecionką praktycznie tylko, mm, tylko wtedy, gdy wybieram się na rzeczne ryby. Zimową, jesienną porą, kiedy wiem, że te ryby w ogóle nie biorą. Wiem, że nie będą za duże. E, Broń Boże, odradzam Wam stosowania zestawów z plecionką, kiedy idziecie łowić y, na przykład karpie albo brzany. Są to zbyt silne ryby, zbyt bardzo agresywne i po prostu dlatego, że plecionka nie jest w ogóle rozciągliwa, będą pękały Wam przypony i może nie za każdym razem, ale w dziewięćdziesięciu procentach no nie wyholujecie tej ryby. Także przypon ogólnie feeder z plecionką jak najbardziej tak jest stosowany przez zawodowców, przez e, ludzi, którzy startują w zawodach. Tylko po to właśnie, żeby widzieć wszystkie najmniejsze dotknięcia ryby i żeby łowić nawet takie rybki na feeder, bo mi się zdarzało z z zestawem z plecionką e, z dystansu czterdziestu metrów łowić takie ryby i widzieć dokładne branie na szczytówce. Także naprawdę jest zestaw mega skuteczny, ale pamiętajcie, ma też swoje wady. Tak jak mówiłem, nie stosować go na karpie, nie stosować na brzany, broń Boże. Wiadomo, jak jakiś tam przyłów będzie, może Wam się udać to wyholować. Nie mówię, że za każdym razem będzie Wam duża ryba urywała, ale gdy już łowicie na feeder z plecionką, pamiętajcie o dobrze wyregulowanym hamulcu i bardzo, bardzo delikatnym zacięciu przy braniu, no i delikatnym holu. Także zobaczcie, co ja dzisiaj do Was przygotowałem. Dalsza część filmu już z ryb. Także zapraszam Was do oglądania. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję ci, którzy oczywiście nie mają, żeby, żebyście mogli śledzić mój kanał na bieżąco, bo każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Także ja na dzisiaj już kończę, ale zapraszam do oglądania dalej. Na razie. Siema, siemaneczko moi kochani, witajcie. <laughs> Zrobiłem już wstęp, wszystko nagrałem, a teraz się zorientowałem, że kamera nie była włączona. No ale dobra, powiem wszystko jeszcze raz. Słuchajcie, dzisiaj jestem nad przepiękną rzeką Severn. Łowię sobie na feeder.
Mm. Mam jedną wędkę. Wczoraj byłem w tym miejscu, łowiłem na spławik. Nałowiłem dość dużą ilość, nie wiem, ze trzydzieści czterdzieści rybek. Jednak nie były to duże rybki, dlatego nie, nie robię z tego filmu, nie będę robił z tego filmu, ale miałem jedną piękną rybę na wędce. Nie wiem absolutnie, co to było, ale musiało mieć yy, ryba rzędu kilku kilogramów. No nie mogłem jej zatrzymać na spławikówce, w ogóle szła. Odjazd przepiękny, dwadzieścia metrów. Yy, I niestety przypon zero dwanaście nie wytrzymał. Także postanowiłem dzisiaj przyjechać tutaj z feederem, bo w mojej ocenie na duże ryby no jest to skuteczniejsza metoda łowienia. Ta przynęta jest nieruchoma, praktycznie stoi w tym samym miejscu, ryba nie musi za nią ganiać, szukać jej. Także zimową porą jak najbardziej wskazane. Bardzo proste łowienie. Mam trochę zanęty, troszkę, kilogram zanęty, mm, trochę doklejonej klejem. Do tego mam robaki kolorowe i, i gnojaki. No i co? Tyle. Posiedzimy, zobaczymy. Mam nadzieję, że coś się uda złowić. Na razie wykonałem pierwszy rzut. Wcześniej rzuciłem kilka, kilka koszyczków, e, pięć chyba koszyczków, z, żeby zanęcić z robakami. I zobaczymy, co się będzie działo. Co piętnaście minut będę przerzucał sobie. Jak widzicie, pogoda dzisiaj jest, ma dużo do życzenia. Chociaż jak na razie się rozjaśnia. Wczoraj był, mieliśmy rano przymrozek. Szyby w samochodzie miałem zamarznięte. A dzisiaj rano yy, osiem stopni. Ale padał deszcz w nocy, także woda się podniosła od wczorajszego dnia. Nie wiem, czy to mówiłem, woda się podniosła o jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów. No ale zobaczymy, może to nie, nie, jakoś nie, nie uśpi ryb. Zobaczymy, co się będzie działo. Także trzymajcie kciuki. Ja łowię i czekam na tego potwora. <laughs> Taka to poteczka, pierwsza ryba. Bardzo ładna. Buziaczek i do wody.
Patrzcie na tą płoć. <laughs> Zobaczcie na to. Piękna ryba. Coś się dzieje. Mua. Pięknie. Dwie piękne rybki. Yy, zapowiada się, jakby takie rybki brały, to bym był bardzo szczęśliwy. Dodam, że wczoraj na spławik nie miałem ani jednej takiej pięknej sztuki, także zobaczymy, co będzie dalej. O, mam coś większego. O, ładna rybka. Cienki przypon, więc muszę uważać. Do tego plecionka. Piękny leszcz, słuchajcie, ale patelnia. <laughs> Ale waleczny.
Jest. Ale lechol, słuchajcie. Masakra. Uff, aż mnie ręka zabolała. <laughs> Ale ryba. Piękna ryba. Ojej. Tego pięknego. Ale piękna patelnia. Zobaczcie na to. <laughs> Ale rakieta. Ale rakieta. Ale ryba. Słuchajcie. Masakra. Masakra. Do podbieraka i wypuszczam ją, wypuszczam ją do wody, żeby jej nie męczyć. Jest. Zobaczcie, to. Zobaczcie, jaka piękna poza. Masakra, coś pięknego. Zobaczcie, jaka piękna płotka. Piękna rybka. Wstaję buziaka i zwracam ją. Okej. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle dzisiejszego wędkowania. Było może najwięcej ryb, ale jestem zadowolony z tego, że udało mi się dobrać do tych większych ryb. Udało mi się złowić jednego pięknego leszcza.
Także dzień jak najbardziej udany. Taktyka udała się. I co tu dużo gadać. Dzień świetny, każdy dzień, w którym są ryby, jest świetny. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, subskrypcję. Eee, jak czegoś nie wiecie, pytajcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Zawsze odpowiadam na każde komentarze czy na pytania. Także trzymajcie się. Widzimy się już niedługo. Na razie.